Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty.
Żeby ze znany.
Łukasz Ekier, ze mną Adrian Cios, witaj i...
Cześć, witam Ciebie i Twoich widzów. Paweł.
I twój ziomek.
Czyli z, tak, my razem trenujemy, szykujemy się, młody kocik.
Dobra, co się stało, że walczysz z Pawłem Jóźwiakiem kolejny raz? To drugi chyba, tak? Dobrze mówię?
E, drugi, no słuchaj, powiem Ci tak, ostatnia sytuacja u mnie była nie za ciekawa, jestem na etapie odbudowywania się, wracania do wylizywania się. No i dla mnie, słuchaj, rywal, który się nawinął, nie oszukujmy się, no nie grzeszy inteligencją, więc za dużo stresu nie będzie kosztował na konferencjach i programach. No i też nie grzeszy umiejętnościami, bo jest chodzącą, chodzącą kaleką, <laughs> więc dla mnie walka ideał.
A mówisz, że y, jakby odbudowujesz się, to o co chodzi? O kasynko?
Nie, odbudowuję, chodzi o moją głowę, wiesz, to ostatnie sytuacje.
A.
Nie, nie, kasyno super. Ja wczoraj w ogóle jeszcze, <laughs> ja wczoraj z Malty wróciłem, jeszcze rano zdążyłem zahaczyć i ten, i, i no, i nie było dobrze, ale jestem.
I Natan Marcoń rozmawia z dziewczyną. Jakaś dziewczyna chce z nim rozmawiać. To jest dziwne. Sam przyznaj. No jest to dziwne. No jest to dziwne, nie, nie ukrywajmy.
Nie, dlaczego?
Bo Natan Marcoń lubi chłopców, tak powiedział.
No ale to nie znaczy, że nie może rozmawiać z dziewczynami?
<coughs> Mężczyzn, mężczyzn.
A to nie może rozmawiać z dziewczynami?
No ale widać, że ją ewidentnie podrywa. A nie, to jest wywiad, dobra.
Nie.
Cofam to.
Nie, nie.
Natan Marcoń i tak by nie rozmawiał z żadną kobietą. Nie, śmieję się oczywiście.
Nie, no rozmawiałbym.
Yy, co się stało, że nie doszło do walki z yy, Mariuszem Pudzianowskim? No bo już nie ukrywajmy, temat był, chyba to każdy już, każdy już wie.
No, ci powiem, miał podpisywać kontrakt chyba w czwartek, a w środę go zawi- ich zawinęli.
Mariusza Pudzianowskiego zawinęli?
Nie no, nie no, w czwartek mieli podpisać z Pudzianem kontrakt, Fame, a w środę pozawijali ich.
Aha, ja tak myślę, Pudziana zawinęli?
No, no i co? No i, po, no i co? No i wiem, że tam nie było finansowo też za dobrze.
Okej.
Pudzian chciał chyba całą kwotę przed. No i tam się po prostu się...
Okej, okej, czyli o to chodzi.
No ale wierzę, że się wyliżą i w końcu dopną to.
Nie no, bo najlepsze jest to, bo nikt się tego chyba nie spodziewał, że, na, że Mariusz Pudzianowski zacznie grać w waszą grę.
To znaczy, wiesz co? Yy, znaczy nawet nie chodzi o to, jakby my podejrzewaliśmy, że Mariusz jest homoseksualistą, a teraz jesteśmy pewni, że on jest homoseksualistą.
Bo mocno was, mocno podśmiechu ich i z was robił.
Ale to nie...
Stary, co ty mówisz?
No ale, no ale co mówię? No a co wskazuje, że nie jest? No ja nie bądź taki pan moralny się znalazł. Naj, najgorszy, jesteś jednym z, naj, z najbardziej dziwnych e, dziennikarzy, który porusza najdziwniejsze tematy, a jak słyszysz o tym, że wszystko wskazuje, słuchaj, wszystkie, wszystko...
Ale co wskazuje na to, że y, twoim zdaniem Mariusz Pudzianowski jest homoseksualistą? Dawaj.
No zobacz, zobacz jak on do nas podchodzi, nagrania z basenu z chłopakami, jak się obmacują, na kolankach sobie siedzą w majtkach. No mordo, to co ty gadasz w ogóle?
Dobra, jest to dziwne.
No pisze, pisze do mnie ciepłe wiadomości na przykład na Instagramie.
Jest to dziwne. Jakie? Co ci pisze?
No mogę ci pokazać, ale, nie, ale obiecaj, że nie przeczytasz.
Dobra, dobra, to tylko stwierdzę, czy ciepłe i czy są e, dziwne, ok?
Tak. Dobra.
Ja rzetelnie wam określę, czy te, czy te wiadomości są dziwne.
Zobacz. I żeby nie było, że to jest farmazon.
Jest serio, serio profil Mariusza.
Jakbyś wiedział, co tu jest, nie pokażę, nie, bo jeszcze nie.
Nie, dobra, no dobra, jest, jest, to, jest to dziwne. Nie, dobra, jest, jest to dziwne.
Nie, no, no.
Jest to dziwne. Jest...
Ja wiem, że, ja wiem, ja wiem, że mu się poda...
<laughs> Dobra, te, te wiadomości no, wzbudziły we mnie lekkie zaniepokojenie.
Ja wiem, że mu się... Nat, Boże, Natan mówię, zauważ, że my na przykład często to, co my mówimy, ludziom zawsze wydaje się dziwne. Co ty tam zauważyłeś?
Nic, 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 nic.
Zawsze ludziom wydaje dziwne, takie k***, co oni gadają, a zawsze na sam koniec okazuje się, że mówimy prawdę tak naprawdę w każdym temacie, który poruszymy. I zobacz, tutaj tak samo ludziom się wydawało na początku tak. Jak oni z Pudzianem, co oni...
Mało osób wierzyło w to.
Nagle się okazuje, że nagle się Pudzian okazuje, że wchodzi z nami w dyskusję.
Nawet mnie pytali gdzieś tam. To, a to jest, to jest mocne.
Okazuje się, że wszystko wskazuje, że jest jednak homoseksualistą. Wymienia się z nami ciepłymi wiadomościami. Tylko słuchaj, prawda jest taka, że on nie mógł, tocząc swoją karierę wcześniej, jakby budując się na wielkie oczy, nie mógł powiedzieć, że jest gejem, bo by go za to mocno zjebali.
Przyznawać się, tak? Jak, jak, się, jak, się, jak się to nazywa, jak, jak się człowiek, jak się przyznaje właśnie coming out, coming out. Nie mógł, nie mógł, no coming out to znaczy to, że się człowiek przyznaje, że jest y, y, na przykład homoseksualistą.
A to nie wiem, nie znam tego. A to ja nie wiedziałem, to nie wiedziałem.
Tak, tak się to nazywa.
Nie, nie wiedziałem, więc nie chcę. No ale jakby teraz Mario wchodząc do frików, śmiało może o tym mówić, bo już swoje zrobił, więc cieszę się, że mu się spodobaliśmy. Uważam, że...
Dobra, ale nie, nie, nie powiesz mi, że nie zaskoczyło cię to, że zaczął grać w waszą grę.
Nie, dlaczego mnie nie zaskoczyło?
Serio?
No pewnie. Dlaczego miało mnie zaskoczyć?
No bo myślałem, że jednak...
Nie no, je, słuchaj.
Bo jednak jest to brudna gra. Wygra, wygracie w brudną grę.
Ale słuchaj, ale pamiętaj, że ale na przykład homoseksualiści mają coś takiego, że jak im okażesz trochę ciepła, wsparcia i zrozumienia, to oni nagle się przed tobą otwierają, rozumiesz? I to tak samo było, no. Po prostu masz z pozytywnym gejem i nie, i nie że gej mówisz, o, że dobrze, że gej, tylko jest po prostu gejem i jakby ja to akceptuję, szanuję.
Pozytywnym, tak? Ale pozytywnym.
Pozytywnym. Tak! Słuchaj, uważam, że to zestawienie wprowadziłoby friki na zupełnie inny poziom niż po prostu zwykłe darcie mordy.
To, znaczy to na pewno. To ja jestem przekonany, żeby...
Już ludzie nie chcą słuchać darcia mordy, wyzywania się, oni by chcieli zobaczyć coś, coś nowego, więc potrzebują tak i my byśmy właśnie...
No ale walczysz, walczysz teraz z Pawłem Jóźwiakiem i krzesłami się rzucaliście.
No bo, ale jak możesz, słuchaj, na debila reagujesz debilizmem, no, na zje reagujesz zjeb... no nie da się tego...
Gdzie wy się przecięliście, że...
Ja, prób ja próbowałem z nim rozmawiać normalnie, to się nie da, bo tylko drze tą swoją bułgarską mordę, więc z nim, ja toczę jego dyskusję, no mi się nie chce z debilem, no nie wytłumaczysz debilowi, że na przykład... Z, z, nawet nie wiem, co on ci powiedzieć na ten temat, no to jest no, nie da się z nim gadać, nawet każdy go ucisza, już każdy miał go dość tam słuchania.
A gdzie wy się przecięliście? W hali koszyki to było?
W hali koszyki, no.
Ale to wiesz, że to wyglądało jak ustawka mocna, nie? I teraz jesteście ogłoszeni.
Ale, no ale dobra.
Ale wyglądało tak.
Ale słuchaj, ja nie wiem, czy wyglądało, czy nie wyglądało, bo ty nie mi to oceniać, bo ja brałem udział w tej sytuacji.
Trochę. Brałeś udział w tym.
Ja ci powiem jedną rzecz, że w moim życiu trafiały się różne sytuacje dziwne i często ludzie mówili, o cios, co ty, co ty robisz? A jednak, nie, a jednak na koniec okazywało się prawdą. I ja ci powiem tak, że ta sytuacja dla mnie była mega dziwna, bo gadasz, masz z gościem normalny kontakt, wydaje się, że normalny, gadasz z nim, a on znowu pod wpływem alkoholu i narkotyków zaczyna ci wyrzucać żal, no jak mogłem z tobą przegrać, przecież stój tym i w ogóle, no to ja mu mówię, no nie wiem, może chciał przy znajomych, chciał przy znajomych, mówię, Paweł, nie. W każdej formule i tak dalej, a ja, widzisz, ja gestykuluję dużo, ja z nim gadałem, podśmiechiwałem, on stanął nagle, chyba zjazd miał lekki, nie miał kiedy iść przywalić w nocha, więc stanął i mnie, wiesz, odepchnął, na, naćpany, a ja jestem tak, on mówi, że napad, ja taki jestem, jak gadam, to ja, ja gestykuluję dużo, wiesz, to takim, bo tak, tak, ja tak po prostu osobą jestem, a że on nie dźwignął tematu, że jednak mu powiedziałem, że Paweł nie, nie wygrał ze mną w stójce, no to mnie odepchnął, no i tyle.
Odep od, odepchnął cię, tak? No widziałem, widziałem. Ekspresyjny jesteś.
Słuchaj, ja siedziałem sobie na Malcie i nagle dostaję propozycję walki. Ja się na początku nie zgodziłem na tą walkę, no ale też trochę hajsu w kasynie, ja na mieszkanie też odkładam sobie, mam odłożoną kwotę i część przeznaczyłem, część przegrałem, więc e, raz, że zarobię sobie parę złotych, dwa, mam łatwego rywala, e, trzy, jest to Jóźwiak, no to no nie za mądry i nie za dobry gość.
Jeszcze mam do ciebie dwa tematy. O co chodziło z twoją byłą dziewczyną i z, z Denisem Załęckim? Że tam jakieś wiadomości, prawda, nieprawda, jesteś zły.
Jak, jak, że jak?
No o co chodziło z twoją byłą dziewczyną i z Denisem Załęckim? To jest prawda, nieprawda, jesteś zły.
Nie, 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 nieprawda, nie, ja, ja, ona mi wszystko pokazała i tak dalej. Załęcki próbował jej wcisnąć jakieś farmazony i tak dalej, ona powiedziała, że nie pozwoli na to, żeby ktoś mnie pomawiał, bo dużo też nas łączyło.
No dobra, dobra.
Ja, że Załęcki wiem, że jest znany z pomawiania i farmazonów, więc liczę, liczę, że te farmazony, co chciał jej wcisnąć, wypłyną, będę mógł go pozwać o dużą kasę i też z prawnikiem to przegadałem.
To tylko to...
A bardziej chodzi mi też o to, że wiesz, ona, słuchaj, ja z Denisem miałem kiedyś dobry kontakt. No i o Jezu, jesteśmy influencerami, kurwa, i to, że ktoś kogoś zaobserwował, to nie jest jakimś wielkim wydarzeniem.
Nie no, to...
No to jest normalne, no ja też obserwuję dużo dziewczyn, tak jakby śledzę różne kariery, e, a że akurat ja walczyłem z Denisem, to nie zaobserwowała, polubiła zdjęcie, wow, straszne, ale tam nie było nic innego.
No oczywiście. Okej. Dobra, to tylko...
Ja byłem, ja byłem, wiesz, wtedy nachlany i kontaktowałem, co się dzieje, on wykorzystał sytuację i za to, i za to tak będzie na zawsze.
To luz. Jeszcze, jeszcze chciałem zapytać, bo Denis Załęcki powiedział, że jeśli ty i Natan będziecie walczyli w Toruniu, to on do tego nie dopuści.
Eee, nie chcę już się odpalić.
Krótko, jak to do tego się odniesie?
No nie wiem, skoro się przyznaje, że jest bandytą, kryminalistą i zastrasza nas, federację, że nie dopuści tego, to pewnie chce nam zrobić krzywdę, pociąć nas, nie wiem, zastrzelić. Nie wiem, ja uważam, że miejsce bandytów jest w więzieniu, więc jeżeli nam coś się stanie do tej walki, no to wiecie, gdzie szukać.
Dobra, to dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, trzymaj się, cześć.
Dzięki wielkie. Dzięki, dzięki. Dziękuję.